Dobra, stara, wchodzisz pierwsza. Ja nie wejdę pierwsza.
Nie ma takiej opcji.
Dobra, ty pukasz, ja wchodzę pierwsza. Okej.
No i znowu to samo.
Przepraszamy, że przeszkadzamy. Przepraszamy.
Co się dzieje?
Musimy z panią porozmawiać. Mamy problem. Sytuacja jest bardzo poważna. Jestem w klasie, w której czuję się bardzo źle i bardzo samotna. Bardzo samotna.
I co w związku z tym?
W związku z tym chciałam spytać, czy byłaby taka ewentualna, czysto hipotetyczna możliwość, żebym się przeniosła do klasy mojej najlepszej przyjaciółki?
Nie ma takiej opcji.
No nie!
Skład klas się nie zmienia.
Pani dyrektor, błagam, jeśli ja nie zmienię klasy, to będzie klęska mojej edukacji. To będzie klęska. Ja w mojej klasie nikogo nie znam.
Na pewno jest pełno sympatycznych koleżanek w twojej klasie, zapoznasz się z nimi i wszystko będzie dobrze.
Popadnę w depresję, jak nie pójdę do tej klasy i będzie z nią źle.
Naprawdę proszę was, dziewczyny, już nie będziemy o tym dłużej dyskutować, tylko...
Nie może pani nas rozdzielić. Nie, niech pani na nas spojrzy. Pomagamy sobie w nauce. Jeździmy razem do szkoły, prawie razem mieszkamy. Jeśli nie będziemy razem w klasie, to utrudni życie naszym rodzinom.
Nikomu ani słowa. Rozumiemy się?